Hello wszystkim, witam was na kanale Team Roślina kropka p l. Subik, łapka jest obowiązkowa, przypominam wam. E, dzisiaj jest kolejny vlog, chyba osiemnasty lub dziewiętnasty. Nie wa-, to nie jest ważne, potem w numeracji oczywiście dodam pięć łapek w górę, to taki cel na każdy odcinek. No i wejście do opisu, bo tam macie link do Instagrama, Discorda i do grupy na Facebooku Team Articuno, która zresztą ma już vlog i tak dalej, więc zapraszam, jest opis i tam drobne informacje o środowisku. A dzisiaj nie bez powodu akurat zaczynamy w tak obrzydliwym miejscu i słuchajcie, to jak to miejsce wyglądało, to była istna tragedia. Jest już nieco lepiej. Ja wam to oddalę się nieco. Cały ten teren był, tutaj to pustka, to też był, były śmieci, ale to miejsce zostało przeze mnie zgłoszone i ono będzie zabierane kawałek po kawałku. Więc mam nadzieję, że te odpady znikną, bo wiecie, mnie to po prostu już przerasta, no bo gdzie nie ma worka na ziemi, który, no jest jakiś jeden, ale on łamie drogi, mm, który upchnąć fotel albo resztki kibla. To jest naprawdę masa śmieci. Oczywiście jak zostaną jakieś drobne butelki czy coś, no to wiadomo, można się tym zająć już osobiście, nie? No bo no, jak służby załóżmy przyjeżdżają z Gdańska, no to chyba nie po to, żeby zabrać dwie butelki, nie? Dzisiaj mam vlog, idziemy do fajnego miejsca. I słuchajcie, pamiętajcie o naszym celu sto subskrypcji do końca maja. Mam, mam nadzieję, że nam się uda. A drugi cel to dwieście subskrypcji do wakacji, czyli dość szalony pomysł. Oczywiście ja z góry zakładam, że się nie uda, bo to jest sto subskrypcji więcej, a my sto subskrypcji z-, zrobiliśmy w sumie w niecały rok. Znaczy sto subskrypcji, sto siedemdziesiąt sześć, przepraszam. Ale gdybyśmy dobili sto subskrypcji. No pogoda jest nieciekawa, jak mam być szczery. Tak samo jak nie ciekawi mnie liczba osób, która mnie nie subskrybuje, ponieważ nie subskrybuje mnie ponad dwadzieścia procent ludzi mnie nie subskrybuje. Słuchajcie, do osób, które oglądają, ale bez subika.
Mam nadzieję, że zasubskrybujecie po obejrzeniu tego filmu, bo będziecie mieli problem i do czynienia będziecie mieli ze mną, jeśli nie dacie tego subika, bo no wiecie, ja sobie, wierzcie, ja proszę na każdym filmie o subskrypcję i łapkę i ktoś sobie powie, a to jest żebranie. Każdy tak robi, bo im więcej subskrypcji, łapek, wyświetleń, tym lepiej, a przypominam wam, że nasz kanał ma potencjał, my mamy potencjał, my mamy siłę i działamy. E, jak mam być szczery, to ten teren jest nieco przez te dziki obstawiany. Aha, i tutaj jest ta rzeczka. Zastanawiam się, czy sobie nie przeskoczę przez nią. Ale dajcie mi moment na zastanowienie się. Hmm. Dobra, wybierzmy może najcieńszą stronę i słuchajcie, w razie co to widzimy się po pauzie. Słuchajcie, jestem po drugiej stronie. Uff. Trochę się bałem, znaczy nie o siebie, bo mi się nic nie stanie. Raczej chyba, chociaż to jest... Ta woda nie brzmi jako nic ciekawego. I nie chcę wiedzieć, co tam w tej wodzie jest. I słuchajcie, jeszcze takie małe wyjaśnienie. Czemu nie ma odcinka, nie było odcinków. W sensie, że są takie przerwy, że były przeważnie codziennie filmiki, czy co dwa dni, a teraz trzy dni nie ma filmu, cztery dni nie ma filmu, tydzień nie ma filmu. O nie. E, słuchajcie, pracuję nad nową serią Pokémon Let's Go Pikachu na Androida, bo gra jest na Nintendo, da się też na P C ta czy coś. Na Androida się też da, ale to jest bardziej skomplikowana magia. Tymczasem ja też mam Xiaomi Mi U I dwanaście, który bardzo mnie alarmuje i tak dalej. Ja to próbuję jakoś złączyć, żeby nie było się bez konsekwencji. Muszę sobie ogarnąć tą serię i będziemy mieli fajną gierkę fabularną, a fabularne gry to ja lubię najbardziej, bo jako takiej fabularnej jeszcze nie mieliśmy. W sumie mieliśmy Plants versus. Zombies, ale to, to nie jest taka gra, nie polega ona na podróżowaniu, tak jak w Pokémon Let's Go Pikachu. Więc ja też mam doświadczenie w granie takich gier na telefon, które są jakby na P C ta jakby wydane, ponieważ Um, uff, troszeczkę się zdyszałem, e, ponieważ ja grałem już Pokémon Fire Red, Leaf Green, Silver, Gold, Silver to w sumie remake i wiele innych takich gier i wiemy mniej więcej, jak to się tam steruje i tak dalej, co jest najważniejsze. A Pokémon Let's Go Pikachu to jest remake Pokémon Fire Red, więc wiem w zasadzie o tej grze wszystko co i jak, no drogę w sumie do y, przejścia gry to tam w sumie jest, ona jest skomplikowana, więc sorki. To już bym poza odcinkiem sobie to zrobił. No a tymczasem ja zrobię wam pauzę, dużo pauzy dzisiaj i będziemy jak będzie i spotkamy się jak jakby już dotrę na miejsce. Jesteśmy na miejscu, to jest taka w sumie trochę odludzie. Ja lubię odludzia, z dala od cywilizacji się tak przechodzić. Wam też polecam świeże powietrze. I co, jesteśmy w takim zakątku w sumie względnie naturalnym. Śmieci widzę i tak. To nawet nie jest, nie wiem, czy to jest naturalne, ale nieważne. Tu mamy taką rzeczkę. I słuchajcie, woda jest zielona. Ta rzeka jest nieco szersza niż ostatnio, ale to przez te ulewne deszcze. Tam mamy kaczuszki, czekajcie, nie będę ich straszyć, ale o, widzicie dwie, sorry za taką jakość jakoś, bo to jest na przybliżeniu. I co? To by było tyle z tego vloga. Subik, łapka. Wyczekujcie nowej serii Pokémon Let's Go Pikachu, która pojawi się jeszcze najprawdopodobniej w tym tygodniu. Pa, pa!